Bez zbędnego gadania przechodzimy od razu do filmiku. Wiecie, dlaczego lubię studia? I tak powiedziałam to właśnie na głos, ponieważ dopiero na studiach jesteśmy uczeni, że to jest w porządku mieć własne, odmienne zdanie. Dopiero na studiach. Wcześniej mi było zawsze mówione, że jeśli byłam czegoś uczona, że było tak i tak, zapamiętaj to, wykuj to, to jest jedyna poprawna wersja. A potem idę na studia i się okazuje, że naukowcy, profesorowie nie zgadzają się ze sobą na jakieś nawet podstawowe tematy i że jest szkoła taka i jest szkoła taka. I jedni profesorowie, jedna jakaś tam grupa uważa, że coś tam, coś tam, a druga grupa, że całkiem coś innego. I to jest w porządku, że nie musimy się zgadzać, żadna z tych grup nie ma racji, to są po prostu różne podejścia. I to jest świetne. Dlaczego nikt wcześniej nam o tym nie mówi, że nie musimy się ze sobą zgadzać, że możemy mieć różne odmienne zdania na dany temat i nie ma po prostu jednej poprawnej wersji. Czasami jest, ale czasami nie da się. Po prostu musimy się gdzieś tam spotkać po środku i osiągnąć jakiś kompromis, albo po prostu mamy różne podejścia do danej sytuacji i zależy, jaką metodę obierzemy. Ja tutaj na przykład w przypadku tłumaczenia zależy, jaką metodę tłumaczeniową obierzemy, osiągniemy nieco inny efekt, nieco inną wersję końcową. Tutaj akurat było o tłumaczeniu, ale to możemy zastosować do praktycznie wszystkiego. I nawet jeśli się okaże 200 lat później, że jakiś tam profesor nie miał racji, mylił się w swoich badaniach, w ogóle jego teoria została obalona, to być może i tak jego badania, jego praca zainspirowała następców do zrobienia, do stworzenia, do wymyślenia, do opatentowania czegoś nowego, zajebistego i ci następcy mieli rację. Nawet jeśli ten jeden się mylił. Dlaczego robię ten wstęp? Ponieważ tak ważne, tak istotne jest dla mnie podważanie różnych kwestii, rozmawianie o tym, wymienianie się argumentami. Czasami ja sama sobie zadaję to pytanie. Iza, dlaczego w ogóle ty się wypowiadasz na jakieś tematy? W ogóle po co ci to? Mogłabyś mieć spokój, mogłabyś mieć spokojną głowę, robiąc jakieś takie neutralne, takie jakieś niekontrowersyjne rzeczy, a tobie się chce rozmawiać i rozkminiać system edukacji i mówić, jak to jest źle i albo rozkminiać jakieś rzeczy religijne, albo co tam ja jeszcze lubię robić, albo ten ostatni filmik o feminatywach. Po co mi to jest? Właśnie dlatego, bo ja po prostu, ja uwielbiam czytać wasze komentarze i jeśli mi piszecie na przykład Iza, super filmik, czy tam zgadzam się z tobą do pewnego stopnia, bo czy myślałaś o tym, że, albo pomyśl o tym z drugiej strony, zdarza się też tak, że coś tam. I to jest właśnie dla mnie, to cenne, że wymieniamy się argumentami, albo jeśli komuś po tym, co ja tam wam pogadałam, zostaje jakieś ziarenko i się zastanawiacie, okej, a co ja o tym sądzę? Czy ja się z nią zgadzam, czy ja się z nią nie zgadzam? Czy ja mam jakąś opinię na ten temat? Tak, jeśli jakieś tam zostaje wam ziarenko, jakieś tam coś tam wam zakorzeniam, że pojawia się to ziarenko i myślicie o czymś.
Albo możecie wy mi coś dać, że, bo właśnie tak jak wspomniałam, że mi napiszecie: Iza, spójrz na to z tej strony, zastanów się na przykład nad czymś. To jest dla mnie cenne. I dlatego tak bardzo uważam, że jest ważne rozmawianie, wymienianie się argumentami, czego tutaj znowu wracam do tego systemu edukacji. Nie jesteśmy tego uczeni w szkołach, bo najczęściej jest nam podawane. Nauczyciel mówi tak i tak, wy macie to zapamiętać. Tutaj nie ma żadnej dyskusji. Nie dyskutuj ze mną, co mówi najczęściej nauczyciel. Nie kłóć się ze mną, nie dyskutuj, ja tu mam rację, ty masz mnie słuchać. Nie ma miejsca w szkołach na wymienianie się argumentami, na dyskusji. A ja od dziecka miałam taką silną potrzebę rozmawiania i bardzo długo chciałam pracować na sali sądowej. Bardzo długo chciałam iść na prawo i wyobrażałam sobie siebie taką walczącą jak lwicę. Ja mam coś z siebie z takiego, wiecie, wojownika i jak bronię tej swojej klientki czy klienta i wystawiam te argumenty i rzucam tymi paragrafami. I potem się okazało, że to nie tylko jest kwestia dobrej argumentacji, ale też ogromnej wiedzy. I trzeba bardzo dużo rzeczy zapamiętać, a ja nie jestem w stanie zapamiętać nawet imion moich znajomych na uczelni. Ponieważ mój mózg pracuje na takiej zasadzie, że ja muszę wszystko brać na logikę, zrozumieć to i opowiedzieć swoimi słowami. Z prawem niestety nie do końca się tak da, ponieważ tam jest dużo takich określeń, które po prostu trzeba zapamiętać. Dużo takiego jakiegoś specjalistycznego słownictwa, które mi w ogóle nie wchodzi do głowy i to nie moje klimaty. Niestety nie nadaje się do tego. Czy jakieś tam predyspozycje mam, ale nie do końca. Ja się nigdy nie nadawałam do wkuwania na pamięć, ja nie byłam w stanie zapamiętać. Jak pamiętam, na języku polskim kiedyś musieliśmy się nauczyć na pamięć, ale nie inwokacji, ponieważ nasza pani języka polskiego miała dosyć przez tyle lat, sama się przyznała, że ma dosyć już słuchania przez tyle lat tej inwokacji i uczyliśmy się jakiegoś innego fragmentu. To zapamiętanie dla mnie tych, to chyba było kilkanaście linijek, kilkanaście wersów na pamięć, wkucie tego na blachę, to była dla mnie mordęga i tak się pomyliłam na środku i dostałam czwórę. Mniejsza o to. Jeszcze jedna kwestia, bo ja Wam powiem, jak to jest. Ja mogę dostać 200, 500, 1000 przemiłych komentarzy, prywatnej wiadomości, gdzie mi mnie wychwalacie, dziękujecie i w ogóle coś tam. Ja potem dostanę taki jeden ten komentarz, gdzie ktoś mi wbija szpileczkę i tak chce mi dogryźć i ja potem myślę tylko o tym jednym komentarzu, nie? I walić te 1000 innych przemiłych, jak ktoś mi dojebał, nie? I potem mi jest przykro. I tak jakiś tam dostałam komentarz, że jakaś osoba, to nie był nawet niemiły, tylko to był taki komentarz, że ta osoba się czuje atakowana przez to, co ja mówię i czuje, że ja to robię na siłę, że trochę na siłę staram się być kontrowersyjna i nie chciałabym przede wszystkim, nie chciałabym, żeby ktokolwiek czuł się na tym kanale atakowany. Ja wiem, że to może być odebrane tak, że ja się wymądrzam, bo wiecie, ja sobie teraz tutaj rozstawiam kamerę, rozstawiam sobie światła i ja do Was przemawiam. Ja wiem też, że ja mam taki denerwujący styl bycia, że ja gestykuluję, ja mam taki ton dosyć pewny siebie, że ja mam taką mimikę specyficzną i mogę się wydawać trochę, że ja tutaj tylko ja mam rację i ja mam monopol na rację, ale tak wcale nie jest. Ja Też troszeczkę na potrzeby YouTube'a wyolbrzymiam niektóre kwestie i takie delikatnie przejaskrawiam, bo wtedy moim zdaniem jest to lepsze w odbiorze. Jest to, nie żebym tutaj koloryzowała i w ogóle wymyślała jakieś historie, tylko to jest w pewnym stopniu gra. Jakbyśmy się spotkały na przykład we dwie, ja i ty, czy spotkali ja i ty na kawę, to ja bym do ciebie nie przemawiała właśnie w ten sposób, jak mówię do ciebie teraz. Tylko, wiecie, byśmy sobie coś tam szeptali spokojnie, cichutko. Ja nie byłabym taka agresywna, jak jestem teraz. No jednak YouTube rządzi się swoimi prawami. Ale w żadnym stopniu nie chciałabym, żebyście się czuli atakowani, bo ja wychodzę z założenia, że każdy może mieć swoje zdanie i dopóki nie atakujecie innych ludzi w komentarzach, to wasze zdanie będzie wysłuchane i nie zostanie usunięte. Usuwam tylko te komentarze, jeśli atakujecie inne osoby. Nie usuwam tych komentarzy, jak atakujecie mnie. Serio, mam w to wywalone. <laughs> Znaczy nie mam wywalone, jak mnie atakujecie personalnie, to jest mi czasami przykro. Ostatnio na przykład na Instagramie Olfaktorii widziałam, Olfaktoria raz na jakiś czas robi taki przegląd prasy, ostatnio widziałam, że też robi live'y, ale pokazuje też różne tam wycinki, różne gazety na swoim Instastory. I ktoś jej kiedyś zadał takie pytanie, że Doroto, dlaczego czytasz gazety, które nie zgadzają się z twoimi poglądami? Bodajże tam to były jakieś gazety lewicowe. I Olfaktoria odpowiedziała bardzo fajnie, że nie należy, teraz to już parafrazuję, nie jestem w stanie przytoczyć dosłownie tego, zacytować dosłownie tego, co ona napisała, ale sens był taki, że Dorota zwróciła uwagę na to, że nie należy zamykać się w swojej bańce informacyjnej, tylko w swoim takim myśleniu. Ja jestem troszeczkę winna tego, ja sama to robię, bo nikt z nas nie lubi słuchać rzeczy, z którymi się nie zgadza. I Dorota zwróciła uwagę, że nie należy tego robić, właśnie należy poznać opinię, zdanie drugiej strony, żeby wiedzieć, jakie wystawić kontrargumenty, żeby wiedzieć, na co się naszykować, żeby poznać opinię tej drugiej strony, bo wtedy dopiero może dojść do jakiejś dyskusji, do wymiany zdań i wtedy sobie poszerzamy nasze horyzonty, a nie jeśli się zamykamy tylko w tym, co my lubimy. I ja sama jestem tego winna, bo ja obserwuję jakieś tam różne konta feministyczne, lewackie chciałam <laughs> powiedzieć, lewicowe. Nie oglądam telewizji, nie oglądam TVP, nie oglądam, nawet nie oglądam, no nie oglądam telewizji, więc ani TVP, ani Polsat, ani TVN. Więc troszeczkę zamykam się w tej bańce informacyjnej i właśnie Dorota fajnie mi uzmysłowiła, że nie powinno się, tak? Fajnie jest poznać opinię drugiej strony, ale też mam Was i Wy mnie często informujecie o różnych rzeczach, które się dzieją. Dziękuję Wam bardzo. O tym chciałam wspomnieć. Ja zawsze byłam takim fanem i takim wielkim zwolennikiem, że to jest to, co ja kocham w YouTubie, że możemy się wymieniać opiniami, że ja kocham najbardziej w YouTubie, cenię sobie komentarze. I nie mogłam zrozumieć osób, które te komentarze usuwają, jeśli są odmienne, albo co gorsza, komentarze blokują. I tak mnie to trochę gryzło i tak nie mogłam tego zrozumieć, ale Ostatnio, wiecie co, sobie uzmysłowiłam, to było dla mnie też istotne, ponieważ Sara z kanału, chyba się kanał nazywa So Beauty, przepraszam, ale zostawię Wam oczywiście linki w opisie, zrobiła filmik na temat operacji piersi, przeszła operację zmniejszenia biustu i komentarze pod tym filmikiem wyłączyła. Ja sobie wtedy uzmysłowiłam, wow, rzeczywiście, ma rację babka, ma rację dziewczyna, że te komentarze zablokowała, ponieważ zrobiła filmik, gdzie poinformowała o tym swoich widzów, zrobiła sobie taki zabieg i ona naprawdę nie potrzebuje czytać komentarzy, nawet jeśli one byłyby przemiłe i wszyscy by tam jej pisali, wow, super, jestem z tobą, wspieram cię, czy tam dobrze zrobiłaś, czy niedobrze zrobiłaś, bo to naprawdę nie jest niczyja sprawa i nikt nie powinien w ogóle tego komentować. Ona z grzeczności poinformowała o tym ludzi, ale i to jest właśnie ten moment, kiedy ja uważam, że rzeczywiście nie ma nikt prawa tutaj tego komentować, nawet dobrze czy niedobrze, bo to jest jej prywatna decyzja, to jest jej życie, to jest jej ciało i to jest ten moment, kiedy rzeczywiście te komentarze moim zdaniem powinny być wyłączone, bo tutaj nie ma o czym rozmawiać. My sobie tutaj możemy rozmawiać, co sądzimy o jakichś żeńskich końcówkach, czy co sądzimy o partii rządzącej, czy coś tam jest po śmierci, czy coś nie ma po śmierci, czy w ogóle religia w szkole ma sens, czy powinna być przedmiotem, czy nie, jakie mamy doświadczenia z tym, czy z tamtym. Ale jeśli chodzi o takie kwestie dosyć takie intymne, życiowe, czyli na przykład jak ktoś się rozstał, czy ktoś coś tam zrobił, jakiegoś takiego, nie wiem, właśnie, no zrobił sobie jakąś operację czy coś, no tutaj naprawdę nie ma nic do komentowania, ani pozytywnego, ani negatywnego, bo to nie jest twoja sprawa. Więc o tym moim to jest taka rzecz, której chyba nie powinniśmy za bardzo komentować, ja mam takie zdanie. I też ja miałam to szczęście, że ja studiuję taki kierunek, gdzie my rozmawiamy dużo. Studiując filologię angielską, my musimy rozmawiać ze sobą, żeby ćwiczyć ten język, więc mamy speaking. I na tym speakingu no, nie rozmawiamy na takie rzeczy jak minął nam dzień, czy jak wygląda nasz pokój, czy opisz swojego przyjaciela, no bo to już mamy za sobą, tylko staramy się rozmawiać na takie tematy, które są aktualne i które mogą w jakiś sposób poszerzyć nasze słownictwo i też nam się przydać. Więc rozmawiamy na przykład o podziale kościoła i państwa, rozmawiamy o religii, rozmawiamy o dietach, o weganizmie, o wegetarianizmie, czy powinniśmy używać mięsnych, taki mieliśmy ostatnio temat, czy powinniśmy używać mięsnego nazewnictwa, jeśli chodzi o produkty nieodzwierzęce, jakieś produkty wegańskie. Czy powinniśmy mówić na przykład parówki sojowe, jeśli to nie są parówki, wiecie, o co chodzi.
Rozmawialiśmy też o żeńskich końcówkach, rozmawialiśmy o posiadaniu broni, rozmawialiśmy o polityce, o programach socjalnych, ostatnio rozmawialiśmy o 500+, o 300+, czy ma to sens, czy nie ma to sensu, o różnych ustawach, o Brexicie. Staramy się właśnie być na bieżąco i fajnie, że nie ma tematów tabu, rozmawiamy ze sobą, jeśli macie grupkę jakąś tam różnych ludzi, jest tam nas 15 czy 20, to każdy ma różne podejście do sprawy i fajnie można się wymienić tymi opiniami i cieszę się, że trafiłam właśnie w takie miejsce, gdzie każdy może wyrazić swoje zdanie i też staram się tutaj to praktykować właśnie na YouTubie. I nawiązując już do tych ankiet, które wypełnialiście i pisaliście, o co sądzicie o kanale, co byście chcieli, nad czym powinniśmy popracować. I oczywiście uważacie, że powinniśmy bardzo słusznie popracować nad systematycznością, chcielibyście, żeby tych filmików było więcej. No i problem ze mną jest taki właśnie, że ja nie potrafię nagrywać na siłę, ja nie potrafię nagrywać na zapas, ja nie potrafię zrobić tak, że okej, nagram ileś tam filmików, żebyście mieli regularnie. Ja mam tak, że okej, jeśli mam czas i ochotę i jakiś tam flow i jakieś tam przemyślenia, z którymi się chcę z Wami podzielić, to wtedy nagrywam, a jeśli tego nie ma, to jest cisza. I to jest plus i to jest minus, bo te filmiki są nieregularnie, a plus jest taki, że no chyba lubicie te potem moje rozkminy i lubicie to, co ja tam czasem tworzę. Ja mam taką wewnętrzną potrzebę i nie zawsze to się udaje i wtedy jestem z siebie niezadowolona, ale chciałabym, żebyście chociaż z każdego filmiku właśnie coś wynieśli, nawet jeśli to jest jakiś tam przepis nowy, który możecie spróbować, czy jakieś tam przemyślenie moje krótkie, które Wam zostanie w głowie i coś tam, wiecie. No takie jakieś mam, że tak jestem dosyć wymagająca, jestem swoim największym hejterem. I też prosiliście, żebym się wypowiadała właśnie więcej na różne kontrowersyjne tematy. I problem jest taki, że właśnie bardzo bym nie chciała być tym ekspertem, który się zna na wszystkim i na niczym. Ja dzielę się z Wami moimi przemyśleniami, które są bardzo subiektywne, podkreślam to jeszcze raz. Nie jestem ekspertem i często się mnie pytacie: Iza, co sądzisz o tym, czy co sądzisz o tamtym, co sądzisz o koronawirusie, dostałam ostatnio pytanie. I ja bardzo lubię oglądać takie kanały właśnie, gdzie są przedstawiane różne takie ala wiadomości ze świata i takie rzeczy robi na przykład PewDiePie, czy na polskiej scenie YouTube'owej robi na przykład Z Dupy. Tylko zauważcie, że te wszystkie rzeczy są zazwyczaj przedstawiane humorystycznie. Tam jest taki akcent dydaktyczny, tam jest taki akcent moralizatorski, ale to jest robione często w sposób humorystyczny, bo inaczej właśnie wychodzi się na takiego eksperta od wszystkiego i od niczego. A nie wiem, ja chyba nie byłabym w stanie podołać takiemu formatowi, ale i tak cieszę się, że lubicie to, co ja robię.
I to, w jaki sposób się wypowiadam na różne tematy, ale no nie chciałabym się zapędzić w taki kozi róg i robić po prostu filmiki o wszystkim. Jak wiecie, ja mam jakieś tam swoje zainteresowania i tematy, które mnie gdzieś tam uwierają i na tym chciałabym się skupić. Boże, wyszła mi taka długa pogadanka i to miał być fragment vloga. Nie wiem, czy nie zmontuję tego jako osobny film, albo po prostu pójdziemy dalej z dniem. Ale tyle gadania na samym początku, no nie wiem, dajcie znać. Widzicie, czekam na Wasz feedback i chyba przesłanie z tej mojej pogadanki jest takie, żebyśmy rozmawiali ze sobą, żebyśmy się nie bali wyrażać swojego zdania, bo rozmawianie, wymienianie się argumentami jest bardzo ważne.
Postanowiłam tutaj zakończyć ten filmik, ponieważ wyszedł bardzo długi. Vlog z tego dnia pojawi się osobno, pewnie za jakieś 2 dni. Tymczasem ja dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić po sobie jakiegoś śladu. Ja czekam na Wasze komentarze. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Pa!